Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Benzyna premium to nic innego jak paliwo samochodowe o wyższej liczbie oktanowej niż konwencjonalna benzyna, zwykle 95. Czym są oktany? Cóż, przejdźmy po kolei i dowiedzmy się razem. Benzyna premium, benzyna i oktany. Ogólnie rzecz biorąc, standardowa benzyna we Włoszech ma 95 oktanów, a my mówimy o zielonej benzynie. Czym są oktany? Oktany są składnikiem samej benzyny, a ich ilość wskazuje, jak bardzo paliwo jest odporne na detonację. W przypadku silników spalinowych oktany mają na celu przedłużenie rozpoczęcia spalania do określonego punktu w czasie. Ciągłe błędy w tym czasie mogą łatwo doprowadzić do różnego rodzaju uszkodzeń silnika samochodu. Z drugiej strony benzyna premium ma około 100 oktanów lub 98. Jest to produkt, który dopiero niedawno pojawił się we Włoszech, ale od momentu debiutu cieszy się dużą popularnością wśród kierowców. Jakie są jej właściwości? Benzyna premium, przydatna czy przestarzała? Korzyści ze stosowania benzyny premium wynikają właśnie z jej wysokiej liczby oktanowej, ale zawsze należy pamiętać, że wszystkie nowoczesne samochody, zwłaszcza w Europie, zostały zaprojektowane zgodnie ze standardem, aby dobrze radziły sobie ze standardową benzyną 95. Istnieją jednak samochody, które nie spełniają tych norm, a mówimy o samochodach stuningowanymi, doładowanymi lub w inny sposób dużymi silnikami. Nie oznacza to, że używanie zwykłej benzyny je zrujnuje, a przynajmniej nie może się to zdarzyć przy jednym tankowaniu lub doładowaniu. Wiele badań przeprowadzonych przez firmy zajmujące się ochroną konsumentów ujawnia, że benzyna premium przyniosłaby korzyści pod względem osiągów tylko niektórym samochodom, tj. tym, które należą do określonej grupy docelowej, a ta wiadomość jest dobrze znana entuzjastom motoryzacji. Benzyna premium, kiedy jej używać i ile kosztuje? W przypadku samochodów, które wymagają benzyny premium, niektóre stacje benzynowe, takie jak Eni, Tamoil i Q8, dostarczają benzynę premium, minimum 98 oktanów, jak w Szwajcarii. Jeśli posiadasz drogi samochód o dużej pojemności lub samochód o szczególnie wysokich osiągach, o dużej mocy i być może z turbodoładowaniem, Możesz najlepiej chronić swój silnik w dłuższej perspektywie, a jednocześnie poprawić jego osiągi, prędkość i przyspieszenie, poprzez prawdopodobnie stałe stosowanie benzyny premium. Z drugiej strony, jeśli twój samochód jest typu standardowego NP, klasyczny hatchback, nadal możesz używać benzyny premium, ale nie przyniesie ci to nic dobrego, poza wydaniem większej ilości pieniędzy. Dwukropek to prawda, ponieważ należy podkreślić, że benzyna premium kosztuje średnio około 30 centów za litr więcej niż standardowa benzyna. W każdym razie, zawsze pamiętaj, aby postępować zgodnie z instrukcjami zawartymi w instrukcji obsługi pojazdu lub poproś mechanika o pomoc w dokonaniu świadomego wyboru. Opublikowano w tankowanie samochodu samochody na benzynę praktyczne poradniki a WordPress komentar Hello World.